Tu jest tak dużo szczurów, że wieczorem to tu się nie da przejść w ogóle. Tu nawet jak on jest rozjechany, byście zobaczyli Państwo, jaki strasznie duży jest.
Oj, od groma. Już można powiedzieć, że się przyzwyczailiśmy do tych szczurów, bo na okrągło codziennie biegają, ale wieczorem to już lepiej śmieci nie wyrzucać, bo można nawet przydepnąć, ich jest tak dużo.
Możemy mówić o pladze, bardzo duża jest plaga, zwłaszcza po pandemii i, i, i takim mimowolnym wyrzucaniu odpadków, yy, nawet już nie koło kubła, tylko gdzie bądź. Te kubły nie są zamykane.
Ten problem na terenie miasta nasila się przede wszystkim w okresie letnim, dlatego też w dokumentach miasta, czyli w regulaminie utrzymania czystości, został wprowadzony obowiązek trzeciej letniej deratyzacji, którą objęte są przede wszystkim lokale gastronomiczne w centrum miasta, miejsca gromadzenia odpadów, bo to są miejsca, w których gryzonie przede wszystkim stołują się.
Mimo